Halo, czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, jak ważne są wasze przekonania? Nie zdajecie sobie sprawy. Słuchajcie, powiem wam tak, na moim przykładzie całkowicie. Ja od kiedy pamiętam mam mental zwycięzcy. Ja po prostu żyję w swojej bańce, że ja jestem jak kot, ja zawsze spadam na cztery łapy, zawsze dostaję to, czego chcę. Po prostu I don't chase, I attract. I oni mówią do mnie: Boże, dlaczego ty masz takiego farta w życiu? Mm, mm, kochani, to nie jest fart, to są moje przekonania, że ja zawsze jestem zwycięzcą, że ja zawsze, niezależnie od tego, co się wydarzy, po prostu zawsze wyjdę obronną ręką z każdej kryzysowej sytuacji. To, słuchajcie, to jest ten mental, który wy powinniście mieć. Ja dostałam się do szkoły takiej, do której chciałam. Dostałam się na studia na takie, jakie chciałam. Dostałam się do pracy poprzedniej takiej, jaką chciałam. Ja praktycznie cały czas dostaję to wszystko, czego chcę. Więc jeśli ty tego nie masz, zacznij to mieć. Jesteś biedny? To znaczy, że masz mental biedaka. Jesteś słaby? To znaczy, że masz mental pizdy. Nic ci w życiu nie wychodzi? To znaczy, że masz mental nieudacznika. Zamiast użalać się nad sobą, zacznij po prostu myśleć, myśleć logicznie, halo. Jeżeli cały czas coś ci w życiu nie wychodzi, cały czas jesteś po prostu w dole, to znaczy, że nie wyciągasz lekcji, nie wyciągasz, po prostu nic nie zmieniasz i cały czas dostajesz po dupie i cały czas będziesz dostał po dupie. Właśnie przez to, że nie bierzesz pod uwagę jakiejś w ogóle autorefleksji, nie zmieniasz nic, co mogłoby poprowadzić cię po prostu do góry. No i co? Więcej wniosków wyciągnijcie sami. Pozdrawiam was cieplutko, buziaki, pa pa!